Jadę odebrać motocykl. Kupiłem sobie, zamówiłem miesiąc temu. Miał być żółty, ale będzie czerwony. Zgodziłem się na to w ostateczności. Chociaż uważam, że żółty jest ładniejszy. Ale na razie wam nie powiem jeszcze jaki. Zobaczycie sami. Gwarantuję wam, że będziecie zaskoczeni. Ponieważ mam dostęp do bardzo wielu motocykli, na których jeżdżę też, to mogłem sobie pojeździć na w zasadzie wszystkim, co jest na rynku. Jeden z tych motocykli tak bardzo przypadł mi do gustu, że właśnie jedziemy go odebrać. I będziecie zaskoczeni, mówię wam. Nie spodziewacie się tego.
On nie jest czerwony.
Jest czerwony, a jaki on jest?
On jest biało-czerwony.
Dobra, biało-czerwony.
Jesteś mężczyzną. Nie znasz się na kolorach.
Dobrze, będzie motocykl nie żółty, no i to, to mam ból dupy o to, ale może mi przejdzie, jak go zobaczę. Wszystko się da przemalować, no dobra, ale zobaczymy zaraz, co to jest.
Na różowo.
Wy zobaczycie. Ja nie wiem, gdzie jest ten salon, w którym ja zamówiłem ten motocykl, ale jedziemy po strasznych kniejach i wichurach. Gdzie ty mnie wieziesz?
Porwałam cię. Dla okupu.
Nie ma okupu, wszystko zostało w salonie.
O.
Przelew poszedł, nie ma pieniędzy.
Świetnie. To wysiadaj.
Uuu, jest salon, jednak jest. Wyjechaliśmy na główną drogę z tych kniei. A co to jest za salon? Jakiej marki to jest salon? O, chyba na H.
Na H.
I nie jest to Harley. Ojej, jej. No dobra, zobaczmy. Dobrze, idziemy zobaczyć. Ja w ogóle nie wiem nawet, jak ten gość wygląda, bo ja z nim tylko przez telefon rozmawiałem, ten sprzedawca. Jak oni to wszystko wnieśli na górę, to ja tego nie wiem. Czerwona Honda. Ale to nie ten, który kupiłem. Nawet nie taki, nawet nie jest blisko tego, co kupiłem. Może, a może to? Hornet pięćset. Ładny. Jakby wyglądał na tak małym motocyklu? To nie jest to. Litrowy Hornet. Cztery cylindry. No i jak? Ale to też nie ten. Kupiłem co innego. Bo to było tak, że ja zadzwoniłem do Hondy i powiedziałem, sprzedajcie mi ten motocykl. I podałem po prostu nazwę modelu i Marcin stwierdził, że, którego poznałem telefonicznie, że spoko. I teraz jak poznałem go osobiście, to się okazało, że odróżnia nas w tej chwili tylko praktycznie fryzura, bo teraz ja nie mam irokeza. Marcin jest tam i będzie przyprowadzał mój motor. Uwaga, nagraj tę chwilę. Co zamówił sobie do jeżdżenia ja.
Pan Harley'a.
O, ogromny fan Harley'a, największy fan Harley'a na świecie i fan chopperów, fan motocykli klasycznych, fan cruiserów. Zamówił sobie, uwaga, widzisz to? Czekaj, czekaj, będziemy przykręcali tablice rejestracyjne do tego.
Proszę.
Doskonała małpa.
Bardzo dziękuję. To jest Marcin, o którym mówiłem. Proszę bardzo.
Yo! <laughs> Czołgiem. Mamy małpę.
Jak wygląda statystyczny klient, który kupuje taki motocykl?
Taki jak my. Dosłownie.
Naprawdę?
Dokładnie.
Czyli dobrze wybrane.
Jak, jakbym wam pokazał e, e, poprzednich klientów, no to byście się zdziwili. Kto jeździ takimi maszynkami?
No co, kręcimy tablicę, bo będziemy dzisiaj nim jeździć na kołach.
No, najlepiej. <laughs> By było. Dosłownie, moi znajomi kupili przecież te małpy. Taki demon prędkości, że
Patrzenie na ręce pomaga?
zdecydowanie doliczamy no, do ceny.
Idę się przejechać po mokrym. Dzięki.
Lewa w górę. Do zobaczenia.
Lewa w górę, dzięki wielkie, cześć. Teraz się muszę przebrać, okablować się kamerami i idziemy na przejażdżkę nowym motocyklem Honda Monkey, którego sobie wziąłem i kupiłem. Wiecie dlaczego? Bo jest zajebisty. No dobra, pierwsze odpalenie mojego Monkeyka. Pyk, pyk. Jedziemy do domu. Nie mogę jechać, nie mogę jechać po autostradzie. Znaczy mógłbym, tylko że nie chcę. Bo się boję, że to będzie... Boję się, że jechanie po autostradzie byłoby zbyt dużym hardcorem na pierwszą od dawna przejażdżkę tak małym motocyklem. Pierwsze, co muszę znaleźć, to stacja benzynowa. Eee, zaletą jazdy po Warszawie jest to, że można tu jeździć motocyklami po buspasach. Czyli ja teraz, jadąc tak jak jadę, nie łamię przepisów. <laughs> Ale sobie kupiłem zabawkę. Ona oczywiście będzie służyła jako baza do tuningów wszelkiego rodzaju. E, trzeba tutaj wymienić wydech, trzeba tutaj wymienić kierownicę, trzeba tutaj zmienić kanapę prawdopodobnie, także trochę fanu z tym będzie. Natomiast powiem wam, dlaczego ja w ogóle kupiłem ten wynalazek? Otóż w lutym tego roku, pierwszego albo drugiego lutego tego roku, z ekipą D S M-u nagrywaliśmy materiał o, o tym, czy lepiej kupić sto dwudziestkę piątkę na początek w postaci e, motocykla, czy lepiej kupić ją w postaci skutera. Ja byłem za tym, żeby to był skuter. Gerard przyjął taktykę, że motocykl będzie lepszy. No i teraz wszystko to <clears throat> spowodowało, że w Poznaniu, z poznańskiego oddziału Hondy wzięliśmy dwie testówki. Jedną z nich była właśnie Honda Monkey i ja się w tym wynalazku zakochałem. Jest to naprawdę tak pocieszny pojazd do przemieszczania się, że e, od razu wtedy, po tym jak przejechałem na tym pięćset metrów, to postanowiłem, że będę taką Hondę miał, że sobie ją kupię i że będę się cieszył z jeżdżenia czymś tak malutkim, co też rozwiązało problem w moim przypadku sprzętów na dojazdy do miasta, dlatego do pracy po mieście, gdyż w planach mam zakup dosyć dużego motocykla amerykańskiej marki, którym ciężko by mi było jeździć na, na takiej zasadzie po bułki, nie? No a tym, kurde, sztos. Problem jest taki, ja wam mówiłem, że miał być ten motocykl żółty i jak z Marcinem przez telefon pierwszy raz rozmawiałem, jeszcze per pan, pani, no nie, per pani to do mnie nie mówił, ale jak byliśmy jeszcze per pan, to zamówiłem żółtą. Potem się okazało, że po prostu nie ma szans, żeby żółta w ogóle dotarła, dlatego że każdy chce żółtą i że mogę mieć albo czarną, albo czerwoną, albo chwilowo żadną. No więc już uznałem, że dobra, bierę czerwoną i dlatego mój Monkey jest czerwony, a nie żółty. Whee! Bums. No wasze pytanie, dlaczego nie... Na pytanie, które może tu paść, dlaczego nie wyprzedzam tych ludzi przede mną? Otóż nie wyprzedzam ich, bo jeszcze nie znam tego motocykla yy, i nie chcę doprowadzić do sytuacji, do której bardzo wiele razy doprowadzają skuterzyści, czyli wyprzedzają auta stojące w korku, a potem te auta trzydzieści metrów po ruszeniu ze świateł muszą ich wyprzedzać i jest to po prostu dla kierowcy irytujące. Kierowcy samochodu, no więc nie mam potrzeby irytowania kierowców samochodu. W ogóle minąłem stację benzynową jedną, co nie było rozsądne. Ale ja chyba tu skręcę w prawo i sobie na tę stację zjadę. Podjeżdżajcie na stacje benzynowe od lewej strony, to jest taka dobra rada wujcia Ciechana, bo jak sobie podjedziecie od tej strony, to motocykl możecie przechylić na lewo i się nie musicie przejmować tym, że jak z niego będziecie zsiadali, to jakby był po tej stronie dystrybutor, to zsiadacie na dystrybutor, nie?
Motocykl został natankowany za dwadzieścia sześć złotych. cztery i trzy dziesiąte litra, tu do baku wchodzi cztery i pół. Jeżeli on rzeczywiście pali półtora litra na setkę, to to powinno starczyć na trzysta kilometrów. trzysta kilometrów za dwadzieścia cztery złote. Kumacie to w ogóle, co tu się dzieje? Jak ja mam numer pięć. <clears throat> No więc jeżeli producent nas nie oszukał, to tyle paliwa za dwadzieścia sześć złotych powinno starczyć na trzysta kilometrów. Nawet jak starczy na dwieście pięćdziesiąt, to i tak będę w, w ciężkim szoku po prostu. Pełno, proszę. Ależ to są emocje, jak się nowy sprzęt odbierze. Ja jeszcze bardzo niepewnie na nim jeżdżę, dlatego mniej gadam niż zazwyczaj. I elegancko. Jeżeli ktoś z was się zastanawia nad poziomem wygody takiego wielkiego chłopa na tym motocyklu, to już wam mówię, że ja <clears throat> jeździłem na tym motocyklu w Poznaniu przez cały dzień i raz, że nic mnie nie bolało, ale dwa, że odkryłem, jak bardzo miękka jest kanapa w Hondzie Monkey. Można kupić akcesoryjne kanapy do tego sprzętu, takie, które mają żelową kanapę w ogóle. Jest jakiś specjalny żel, nie wiem, czy to jest taki, jak rowerzyści używają też. Natomiast są takie żele i ta kanapa jest tym żelem wypełniona i dzięki temu jest poziom wygody jeszcze wyższy. Trafiłem <laughs> ostatnio też jakiegoś wariata polskiego youtubera, który przejechał w dwa tygodnie na małpie dwa tysiące kilometrów i stwierdził to samo co ja po jazdach testowych, że no i teraz muszę, muszę ją kupić. No ja miałem dokładnie to samo. Przejechałem się na jeździe testowej i doszedłem do wniosku, że teraz muszę ją kupić. Dajcie znać w komentarzach, mm, jakiego spodziewaliście się motocykla, jak jechałem go odbierać. I wszędzie ciągle powtarzam i będę to robił, że motocykl jest jak instrument. Nie ma znaczenia, czy ktoś ci mówi, że to jest lepsze, nie ma znaczenia, jak ktoś ci mówi, że coś tam jest gorsze. Absolutnie nie ma znaczenia, czy coś jest duże, czy małe. Jeżeli spełnia swoje zadanie i pasuje tobie i robi to, co ty chcesz, to znaczy, że to jest instrument dla ciebie. Jednym z instrumentów w moim instrumentarium teraz została właśnie Honda Monkey. <laughs> Ui! sto dwadzieścia pięć. Prawie. <laughs> No, dokładnie. Tylko to czterosów.
Dobrze.
No to waży sto kilo tylko, to zapieprza strasznie. W ogóle Honda Monkey powstała jako zabawka dla dzieci. I ktoś uznał, że może fajnie by było po iluś tam latach wrócić do koncepcji, a następny ktoś stwierdził, ty, dawaj zrobimy taką wersję tego motocykla, żeby dorośli mogli na niej jeździć. Moi znajomi jak się dowiedzieli, że zamówiłem sobie małpę, to zadawali takie pytanie, a jak się na, ty, na tym mieścisz? To jest bardzo złe pytanie w kontekście Hondy Monkey, dlatego że ona jest tak zaprojektowana, że ona jest malutka, ale jest tak zrobiona, żeby dorosły człowiek był w stanie na niej na luzie sobie jeździć. Zobaczcie, co się dzieje, jak jedne, jeden okular jest na słońcu, a drugi jest w cieniu. Miałem jeden schowany pod koszulką, a drugi, druga część okularów była wystawiona na działanie yy, tych U V i się ściemniło. Dobra, wróciłem. Kto z was yy, spodziewał się, że kupię sobie Hondę Monkey? Daj ta znać. Tam stoi Royal Enfield Classic trzysta sześćdziesiąt, ale tamten jest nie mój. To jest yy, testówka, demówka. Natomiast kto z was się spodziewał zobaczenia czegoś takiego? Dajcie znać w komentarzach, dajcie znać, czy, czy wcześniej słyszeliście w ogóle o tym wynalazku i czy mieliście okazję tym jeździć. I bardzo chętnie posłucham i poczytam w komentarzach na temat pierwszego waszego motocykla, który w życiu mieliście, bo wielu zaczynało, aż się odsunę, żeby było, o, o, teraz mogę bardziej widać, bo wielu zaczynało od właśnie pięćdziesiątek czy sto dwudziestek piątek. No tutaj oczywiście Honda ma silnik sto dwadzieścia pięć i całe tam, nie wiem, sześć koni czy siedem, nie, czy nie wiem, czy dziesięć, czy dziesięć to ma newtonometrów, nieważne, to w tym motocyklu nie ma żadnego znaczenia. No, dzięki wielkie za dzisiaj, dzięki, że byliście ze mną na odbiorze motocykla. No, serdeczności. Dajcie znać w komentarzach, jak bardzo się wam podoba i dlaczego.